Siema, ja jestem Florsen i witam was w kolejnym odcinku z gry D B D. W dzisiejszym odcinku będę grał Myersem. Moim buildem jest build pod agresywną antyloopę, a w moim buildzie jest tak. Enduring, czyli palety stany powod- mają krótszego stana o pięćdziesiąt procent. Spirit Fury. Jeśli zniszczę dwie palety, to następnym razem, gdy zostanę ogłuszony przez paletę, ta paleta od razu jest zniszczona. I to jest właśnie jedno z moim zdaniem najlepszych komp w tej grze. Brutal Strength. No to niszczę palety, ściany oraz kopię generatory o dwadzieścia procent szybciej. Oraz bambuzy, czyli przechodzę przez okno o piętnaście procent szybciej i to okno jest jeszcze zablokowane na szesnaście sekund. Ten perk jest właśnie bardzo dobry na Myersa, ponieważ Myers ma szybsze przechodzenie przez okno. Moimi addonami są Turbo, czyli że o trzydzieści sekund mam dłuższy Evil Within trzy, czyli po prostu trójkę. Oraz J. Myers Memorial, czyli szybciej stalkuję o dwadzieścia pięć procent. No i to właśnie jest mój build pod agresywną antyloopę na Myersie. Widzimy się w meczu. Dobra, jesteśmy w meczu Michaelem Myersem na Yamaoce. Dobra. Czas ich wygrzmocić. W skrócie. Ale wolny. Zapomniałem, że Myers jest taki wolny. O, o, o. Oby, proszę. O. <laughs> Co tam, Jane? Co tam, Jane? Oj, chyba ktoś mnie zauważył. A masz, Jane? Tutaj biegnie Jane Romero. Myślisz, że nie zauważy, że nie ma śladów nagle? Podnosimy pot, pot. Tu mam hak. Czy może być reszta surwów? Nie wiem, bo mam build taki pod... <laughs> Bardziej... O, już wiemy. Dobra, biegniemy za Jeffem Johansenem. Ała, to nie było w planie. Dobra, powalamy Jeffa. Podnosimy go. O, ktoś tutaj jest, słyszę. Mamy już Spirit Fury i Enduring. Ktoś jest w szafce, wydaje mi się. Więc pójdę naokoło specjalnie.
A to mi się tylko musiało zdawać. Hmm. Okej. Interesujące. A to Jeff był tylko, dobra. Się zbamblowałem właśnie samemu. Widziałem tam kogoś? Nie. O, już wiem, gdzieś gen został popnięty. Idziemy pod hak w sumie. Och jejku, Enduring! Och jejku, ktoś tu leży! Jeszcze czas na Jeffa. Dobra. Idziemy po Rebekę naszą. I wieszamy się na haku. Dobra, Enduring Spirit Fury już value było. No już mi niestety trójka padła. Wieszamy cię na haku. Jeszcze sprawdzę. Chyba nikogo tu nie ma. Na wszelki wypadek. Dobra, wieszamy cię na haku. Teraz mam <laughs> dwóch surwów na haku obok siebie praktycznie, więc no. Fajna zabawa będzie teraz. Albo dam im może lekkie fory. Dawać im? Nie wiem. W sumie będzie blood pointsów więcej. O! Już wiemy, że ktoś tutaj jest. O! Stalkujemy cię, typie. Dobra, chodź tu, Stevenie. I powalamy ciebie. Mam tu hak. Mam hak. Tutaj nawet. Idziemy po resztę naszych. O! Nawet widzimy naszych tam przyjaciół. Naszą ekipę myszkę, myszki Miki. Oj, sorry, Jeff. No to cię zostawię na podłodze i wrócę pod hak, żeby nie było, że śmieję. Bo pierwszy jesteś Jeffem. I jedyny powód to jest w sumie. Bo jesteś Jeffem. Co? To... Myślałem, że tutaj typiara było. A tu jest. Hm, śmiesznie. Lubię takie coś, jak mi się zdarza, gdy nie wiem skąd się nagle... Oj, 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 oj. No i leż. Jestem bardziej zaskoczony, że to prawie by nie trafiło. Ale chociaż wiadomo, że ma quicka teraz.
Dobra. Gdzieś tutaj są chłopy. I na pewno jest tu Rebecca Chambers. Podnosimy ciebie. Serio, Jeff? Serio, Jeff? Ja tu ci tak daję fory. Daję ci tu żyć. A ty co? Flashlighta chcesz zrobić? Sorry, Jeff. O, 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 Mori, Mori, Mori. Czas na Mori. O, tutaj. I robimy Mori. E, na Jeffie to jeszcze warto. <laughs> Przepraszam, Jeff. Macie u mnie wieczny szacunek, bo sam mainuję Jeffa. Pójdę tego gena skopać jeszcze sobie. Żeby nie było. Dobra. I wracamy pod hak. Tutaj ktoś jest? Tu? Ktoś tu był. A, sprawdzę tak na wszelki wypadek. Bo ktoś tutaj był. No i teraz będzie właśnie szukanie ocalałych, gdzie się chowają. No i już wiadomo, gdzie się chowają. Kurwikłaki. Chwila, ja mam jeszcze na maksa wystalkowaną? Tak. Oj, zrąbałem to, to moja wina była teraz. Gdzie na za free obrażenia? Niszczymy paletę. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Dobra, robimy Spirit Fury. Kurde. Powiedziałem, że robimy... Nie, newa, nieważne. Już nic nie robimy. Nie umie się typiara bawić. <laughs> Dlatego czeka ją śmierć brutalna na haku. Chodź tutaj. Wieszamy się na haku. A jeszcze widziałem, że to jakiś Twitchowiec, więc plus do satysfakcji jest. Bo jak wiadomo, Twitchowców należy tępić. Nie wszystkich oczywiście, bo są tacy jak Odstarwa, czyli Sigma Male. To ich nie, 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 to ich trzeba opiekować się nimi jak... Nie, nie mam porównania. Trzeba ich pilnować jak oczka w głowie, o. Bo oni są najważniejsi dla naszej community. O, Steven! Steven!
Steven! O, Rebecca! Szczerze chcę jeszcze jedno Spirit Fury Enduring Value. Ale chyba coś nie pyknie. Więc ciebie powalamy. Gdzieś tutaj widziałem Rebekę, może dalej jest w tym rejonie. Gena tu robiła. A, sprawdzę dla Beki. Eh, nie ma, żal. Żal P. Skopię gena sobie jeszcze dla punktów. Let's go! O, jeszcze sobie to zniszczę. O, ale prędkość. Prędkość światła. Dobra, nie będę przeciągał tej rozgrywki dla niej. Dobra, tutaj mamy hak. Teraz będzie zabawa. Szukanie Rebeki. A dokładniej hacza. O, szukanie Rebeki jednak będzie. Oby Rebeka go uratowała, mam nadzieję. A to kruk tylko był. To był kamień tylko? Czy ktoś tu... To był kamień. Ewidentnie to był tylko kamień. To był totem. Florsen. To był totem. Tym razem to był... Zobaczcie, jak szybko przeskoczę. O mój Boże, prędkość światła. Czemu ja mówię? Serio? Serio? Jak się skończyło akurat? Dobra, szukamy Rebeki Chambers. Widziałem gdzieś tutaj. Mogło mi się zdawać. To były moje kroki? Chyba tak. Oj, nie lubię tego, że czasami podobnie kroki killera brzmią do kroków surwa, co nie? Kurde, będą mi się teraz pewnie chowali. Więc w razie czego będzie taktyczne wycinanie, dopóki ich nie znajdę. Mhm. Nie, ten gen jest tak samo jak był. Jeszcze tutaj posprawdzam. Ach, kocham taką zabawę w tej grze pod tytułem Dead by Daylight. Cześć, Rebeka. Ojejku. Kurde, wbiłem przez przypadek. Ajajaj, tego nie było w planie. Dobra, idziemy za śladami. Och jejku, och jejku. Value, value. Dobra, nie chcę mi się tryhardować. Więc się zabija. Jeszcze jak sprawdzałem profil z ciekawości, to ten Steve miał mało godzin, więc to może ucieknie. <laughs> Ach, Spirit Fury Enduring. Więc zapewne, jeśli nie znajdę go, to widzimy się na końcu, w ekranie końcowym dokładniej. Albo jednak nie. Przedmiot. Przedmiot. Nie, nie. Przedmiot. Zasada. Daje mi się przedmiot, żeby dał uciec. Nie dałeś mi przedmiotu, umierasz na haku. Twoja wina. Twoja wielka, twoja bardzo wielka wina. O. No i widzimy się w takim razie teraz w ekranie końcowym. No i jesteśmy już w ekranie końcowym właśnie, Merciless Killer. To był przyjemny meczek. Taki bardzo trudny. G G. Tak, to było jedyne, co chciałem. Toolboxa. I tyle się dla mnie liczyło. Dostać toolboxa. G G. Przyjemny meczek, widzę, że nie są toksyczni nawet. Pięć kropek w takim razie. Przepraszam, Jeffie, że umarłeś pierwszy. Jest mi niezmiernie smutno, ale widzimy się w takim razie w następnym meczu. Jesteśmy w drugim meczu na... O Jezu, Haddonfield. Mm, nie lubię tej mapy, szczerze. Jeszcze brak letala, do którego jestem trochę uzależniony, ale dobra. Gramy... No, drugi mecz Myersem, No Shit Sherlock. Co to było? Nawet nie wiem. I stalkujemy Mikaelę, która już mnie zauważyła. Chwila, co? Dopiero, dobra, wystalkujemy cię. Dobra, postalkuję się trochę na niej. Ja chciałem uderzyć, nie prawy przycisk myszy. Zobaczymy, co zrobi. Dead Hard? Dobra, powalamy. Chyba nikogo tu nie ma. Najwyżej dostanę flashlight save'a. Wydawało mi się, że słyszałem kroki, ale mogło mi się tylko wydawać. Dobra, wieszamy się na haku.
Nasłuchujemy. O, tu jest gen mocno zrobiony. Słyszę. Podstalkuję się na niej. Dobra, trafiłem jakimś cudem. O, F P S-y w tym miejscu zawsze mi spadają. Tak więc no. Dobra, podstalkowany znowu. Dobra i... To jest! Co ona zrobiła? Przez to, że mi F P S-y tak spadły, co nie? Ech, słyszałem, że mnie ogłuszy. To nie ogarnąłem, co się dzieje. Dobra, chodź tu, typiaro. Oj, oj, oj. Dobra, powalamy cię. Idziesz ze mną na hak. Mam praktycznie trójkę na maksa już, więc no. Wieszamy ciebie. Uuu, inny gen został popchnięty. Wydawało mi się, że widziałem tu typiarę. I dobrze mi się. Powalamy. I będziemy wieszać, jeśli nie ma D S-a. Oczywiście. Dobra, idziesz ze mną tutaj na ten soczysty hak. Wieszamy ciebie. I wracamy najprawdopodobniej pod hak właśnie. Zobaczmy, leczą się. Ale zauważyli mnie. Dobra, idziemy za Pengmin, która będzie w fajnym domku. Co ty, typiaro, chcesz ode mnie? No, deadharduj. Brawo. Jesteś z siebie dumna? <laughs> Prawie bym się do bałwana. Chciał moją uwagę. O, D S. Kto by się spodziewał. Będzie to taki bardzo zbalansowany perk, co nie? W sumie zbalansowany. Bo mam dłuższego lunge'a. Czemu powiedziałem tak bardzo? Nie wiem, co ja gadam czasami, ale dobra. <laughs> Kurde, mogę iść na tą stronę bardziej. Dobra, wieszamy cię na haku. Idziemy tam do generatora. Od tej strony. Ojej, oj, kogoś tu widzę. Jacka Parkę. Czy mi się zaraz trójka kończy już? Dzięki, Jake. Dzięki. Trzeba było nie kampić palety. Taka rada. Na Myersa jeszcze.
Bo szczerze nie powinienem tego robić, bo jeszcze Enduring i mam dzięki niemu Spirit Fury. No i co? Wow. Kolejny gen zrobiony. Robi wrażenie. O, tego to, to już nie robi wrażenia. Cześć. Cześć, Feng. Dobra, od razu aktywuję ją. Because czemu nie? Dobra, powalamy. A w sumie czemu nie? Trafiłem. Niech się menduje teraz. A ja cię wieszam na haku. I jedną z tych Mikael teraz będę potrzebował. A nie, to jest Mikaela i Kate. Dobra. To, to, to zmienia postać rzeczy. Mam już Spirit Fury, Fury. Nie wiem, jak to powiedzieć dobrze, żeby nie brzmiał jak furas. O, kogoś tu słyszę. Dobrze słyszałem. Chodź tutaj. I widzę. Dobra. Wiedziałem, że zadziała to. Taki głupi mind game. A Mori, Mori, Mori! Czemu zawsze zapominam o tym Mori? Idziesz tutaj, takie piękne miejsce. I robimy Mori. Szkoda, że podczas Mori trójka schodzi, ale to... Mówi się trudno. Ach, Mori zielone. Prestiżowe. Dobra. Pierwsze zabójstwo. Nikogo tu nie ma. Powstają, że będą tam. O, widzę nawet Feng. Ojejku, te domy. Ona ma chyba off the record. O kurde. Już oni strasznie lecą na te geny. Och jejku, Spirit Fury. I off the record. Wow. O mój Boże. Uwielbiam te okna, szczerze. Serio, jakby... Pff. Nienawidzę tej mapy z całego serca. Dobra, chodź tu, typiaro. Jeśli masz D S-a, to się wkurzę, szczerze. Dobra, nie masz. No moje szczęście, oni pewnie zaraz gena wykręcą, bo oni te geny kręcą jak szaleni. Nie słyszałem tam. Propos kręcenia genów. To ktoś tutaj kręci generator. Wow, czemu mi nie wystalkowywało chłopa, to ja już nie wiem.
Dobra, stakuję tego typa. E, nie mogłem atakować przez chwilę, nie wiem czemu. Dobra, podnosimy typiarę i zabijamy ją na haku. Mam tu... Ech, muszę tam chyba powieść. A nie, tu mam piwnicę zawsze, zapomniałem. Dobra, zabijamy ciebie. I teraz dorwać Feng, bo jak wiadomo, Feng należy zabijać. Z wyjątkiem tego, że Jake nie umarł pierwszy na haku, a Jake mainy zawsze umierają pierwszy na haku. Ale to już drobny szczegół. Udajemy, że go nie widzę. A, jednak widzę. Ciekawe, czy się nauczy ze swojego błędu, co popełnił. O, nauczył się. Niszczymy paletę. Do Spirit Fury. Albo naładuj mi Spirit Fury. Dziękuję. Szczerze, to specjalnie już zrobiłem. A obkrążymy go tak. Zobaczymy, co zrobi. Przewidziane. <laughs> To było szybkie. Dobra, powinno chyba go uratuje go. Tak mi się wydaje. Oby. Już mogę skrócić ten chase o dużo czasu, ale postanowiłem się pobawić. Bałwantek? Nie no. Chyba nie będę robił bałwanteków. Mam nadzieję, że pójdzie po niego. Kopiemy generator. Ojejku, zabił się. Słyszę ją. Już nie, ale widzę ją. Błagam, żeby tu tylko nie miała tego hacza. Chodź tutaj. Kurde, czuję, że hacza znajdzie. No. Myślałem, że użyję Dead Harda, jak zawsze mi tak robią w ostatniej sekundzie. Dobra, podnosimy cię. I zabijam cię na haku. I widzimy się w ekranie końcowym. No i jesteśmy w ekranie końcowym. Merciless Killer. Był to, no, przyjemny meczek, tylko taki lekki genrush leciał szczerze. Bo dobrze te geny robi, ale to się dzieje, gdy nie mam nic pod obronę genów, tylko pod lupę wszystko. G G. Oceniam ten mecz na pięć kropek, bo to nie są gwiazdki, tylko kropki. Dobra, to mieli. A ten... A, Feng miała Dead Harda, ale go na moje szczęście nie użyła, bo by dobiegła do hacza. No i w sumie to byłoby na tyle.
No i to byłoby na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Ogólnie to te mecze były nawet git. Mógłbym rzec nawet bardzo. W tym drugim meczu to oczywiście Haddonfield, czyli jedna z moich mniej ulubionych map. Ale również lekki gen rush leciał. Na szczęście nie wykręciłem wszystkich genów, ale ogólnie ten build jest bardzo dobry. Może nie bardzo, ale dobry. Silny nawet. Oczywiście brakuje gen regresu oraz no aury, ale oceniam ten buildzik taki siedem i pół na dziesięć, a na Myersie to w sumie nawet na ósemkę mógłbym rzec, ponieważ Myers na trójce ma wszystkich na strzała. No i widzimy się w następnym odcinku. Bye bye!